Cześć, z tej strony Mike, Podziemne Typy. Witam Was na weekendowym typowaniu. Dzisiaj mam dla Was fajne niespodzianki, więc lecimy sobie szybciej niż zwykle, mam nadzieję, pokrótce. Widzicie tutaj przede mną stronę internetową, nasz projekt Podziemne Typy. Możecie typować, wygrywać nagrody w konkursach i w turniejach. Tutaj możecie sobie wszystko zobaczyć, wystarczy się zarejestrować. Dostęp macie darmowy, chyba że ktoś z Was chce po prostu typować premium i zarobić na swojej wiedzy. Ci najlepsi, których tutaj widzicie po prawej stronie lub ewentualnie w zakładce płatni typerzy, już mają swoich pierwszych właśnie klientów. System weryfikuje typy automatycznie, więc nie ma mowy o żadnym po prostu oszustwie. Możecie ustawić sobie typera na mail i dostawać jego propozycje bezpośrednio na skrzynkę. Więc zapraszam do korzystania. Oczywiście wbijajcie na nasz <clears throat> Instagram, Telegram, Facebook, Telegram chat. No i oczywiście dajcie suba tutaj na YouTubie, bądźcie na bieżąco, suba i dzwoneczek, żeby was coś nie ominęło, bo to też dostaję takie sygnały, że czasami coś po prostu nie dochodzi, ale tak to jest, jak po prostu niektóre media te zasięgi obcinają. Co do Telegramu, mam dla Was naprawdę giga fajną opcję, super konkurs, gdzie można wygrać. Uwaga, coś naprawdę grubego. Wcześniej robiliśmy konkursy na PaySafeCard, powiedzmy 100, 200, 300 zł. Teraz po prostu w naszym konkursie telegramowym do wygrania jest całkiem fajna jedna mocna rzecz. Nintendo Switch w wersji Lite, czyli przenośna konsola. Wygrają jeden uczestnik, który po prostu za miesiąc w maju zostanie wylosowany. Trzeba spełnić warunki, a jakie? To nie zdradzę Wam tu, tylko zaproszę, żebyście weszli na nasz Telegram, który już prawie 3000 osób jest na nim. Tam macie wszystko opisane, co trzeba zrobić, aby się zakwalifikować. Jeszcze można dodatkowo mieć za to dostęp do naszych grup premium, więc jeżeli ktoś chce powalczyć tutaj o taką nagrodę, to zapraszam jak najbardziej. Linki macie w komentarzu i w opisie do Telegrama, więc wbijajcie i zapoznajcie się z tym konkursem. Lecąc dalej, oczywiście darmowe grupy Facebook, Telegram cały czas działają, darmowe typy, robimy co możemy, abyście byli zadowoleni. No i oczywiście na YouTube, jak tutaj Wam wrzucam, dla tych bardziej chętnych, co chcą grać po prostu codziennie, moje typy i nie tylko, jest Patronite, przygotowane są 3 opcje, gdzie możecie sobie wykupić członkowstwo premium, tak? Więc zapraszam tych bardziej zdecydowanych. I tutaj przechodzimy już do kwestii kolejnego konkursu dla Was na ten weekend, a w zasadzie o typowaniu szlagiero Manchester City kontra Manchester United, derby derby Manchesteru, więc na pewno będzie tutaj się działo. Tutaj macie zasady, abyście sobie przeczytali. Zasady się nie zmieniają. Promocję mamy fajną od Noblebeta, więc spójrzcie sobie. Pierwsze trzy nagrody to są 20 zł freebety w Noblebet. Aby odebrać nagrodę, trzeba mieć konto na Noblebet. Jeżeli nie macie konta na Noblebet, no to spójrzcie na komentarze lub opis filmu, tam możecie założyć z naszego linku. Zakładając z naszego linku też trafiacie do nas na grupę premium na miesiąc, więc tych możliwości jest naprawdę wiele. Ci, co wytypują wynik, typujemy wynik 1-0 do 1-1, 0-2, tak jak widzicie tutaj w regulaminie, i dodatkowo typujemy strzelców, bo tych komentarzy spodziewam się, że będzie sporo i wówczas ci, co będą bliżej w typowaniu strzelców, będą po prostu później rozstrzygnięte, tak? Bo jak mamy skończyć wynik, stawiam 1-1, no to później po strzelcach będzie dalsza weryfikacja. Gdyby później to nie pomogło, no to kto był pierwszy, ten lepszy. Więc zapraszam do zabawy. Dziękujemy Noblebet, że fajne nagrody nam tutaj co tydzień daje w konkursie typerskim. I jeżeli jesteśmy przy Noblebecie, no to pamiętajcie, że mają jedną taką fajną funkcję, więc tutaj mogę Wam pokazać, co ja bym zagrał w Noblebecie w opcji Betbuilder, tylko musimy sobie znaleźć naszą ligę. Jak wiecie, ja zapewne wybiorę ligę holenderską. Akurat mamy tutaj dwa takie ciekawe mecze w lidze holenderskiej, gdzie myślę, że będzie się działo. Ajax Groningen, budowanie zakładu. Mamy już dany mecz, który nas interesuje. Niech się po prostu całość wczyta. Ten Ajax cały czas ostatnio wygrywa, więc <laughs> ciężko tutaj znaleźć ich opcję na porażki. Dobra, lecimy sobie w ten sposób. Rzuty rożne. Ajax ostatnio tych rzutów rożnych miał mniej, no zagrał siebie, a Groningen ostatnio też dość sporo tych rożnych potrafi zrobić, więc damy linię 10,5 rzutów rożnych, dodam taką selekcję. Mecz drużynowy, powiedzmy sumę goli. Sumę goli ustawię na 3,5, więc odważnie. Będzie w końcu mecz, w którym Ajax się rozstrzela. A jeżeli chodzi o zwycięstwo danego mecza, zwycięzcy danego mecza, no to raczej ciężko tutaj typować, no bo Ajax jest zdecydowanym faworytem. Postawmy sobie, że Sebastian Haller zdobędzie bramkę, albo może Dusan Tadic, zobaczymy.
Dusan Tadic z karnego. Jeżeli coś takiego byłoby się wydarzyło. Więc okej. Mamy taką selekcję. No kurs jest spoko 6,71, ale szanse, żeby to weszło, wiadomo, nie są największe. Samo obstawianie na zawodnika, no to bardziej taka forma zabawy niż prawdziwa gra pieniężna, więc tutaj traktujemy to jako formę zabawy. I jeszcze w zasadzie jeden mecz możemy spojrzeć, niech będzie to właśnie nasz szlagier Premier League. W niedzielę jest ten mecz. Już tylko znajdźmy go. Dobra. Nie widzę tego meczu, a po prostu też nie będę tutaj przedłużał. Weźmiemy sobie Eredivisie jednak. Później sobie to sprawdzimy. Liga holenderska, Eredivisie. W który ten mecz jeszcze chciałbym w zasadzie wejść tak grubiej, gdzie jest fajny kurs. Myślę, że RKC Waalwijk z Utrechtem. I tu już zagramy takiego wariata w Betbuilderze. Zagram na RKC, dlatego że Utrecht ostatnio no, straszna kicha ponownie. Oni mają zrywy i spadki, więc zwycięstwo RKC. Tylko wejdziemy w Betbuildera. RKC Waalwijk. Dajmy jeszcze over 2,5. Już mamy kurs 6,50. Rzuty rożne wątpię, żeby tutaj były jakieś wysokie linie. Obie drużyny strzelą, no to już by był ten szalony kupon. Co się wydarzy? Wyrzucenie z boiska. Punkty za kartki.
Dobra, nie będziemy kusić losu, wystarczą nam te dwa zdarzenia po dobrym kursie, więc macie drugi kurs 6,50. Jak ktoś chce, to dla zabawy może śmiało tutaj sobie puścić takie kupony. No i spróbujcie sami też się pobawić tą opcją bez BetBuildera, naprawdę jest to spoko kreator zakładu i można sobie w jednym meczu tutaj parę rzeczy namieszać. Proponował, fajnie tutaj można budować na przykład w NBA czy w NHL, jeżeli są te typy bardziej skoncentrowane na zawodników, więc można sam sobie dorzucić asysty, punkty i tego typu więcej kombinacji niż tutaj. Jedziemy szybko teraz z typami. Zaczniemy sobie od Ligi Holenderskiej. Zobaczcie, co działo się w poprzednim weekendzie. Lewa strona, czyli po prostu to granie na pałę nam rozwaliło system. To jest rekord, jaki udało nam się uzyskać na takim zagraniu. Nie było żadnego cash-outa, więc kursy praktycznie 1 do 1 można było tworzyć, jeżeli ktoś tam polował w duże kursy po różnych bukach. No a jeżeli nie, no to trochę mniej, ale i tak do przodu. Moje typy tylko 2 na 9. No ale nie mogło być inaczej, jeżeli tutaj w same niespodzianki w zasadzie w tej kolejce się zadziały. Ja i tak te kursy idę w tendencję właśnie podwyższania. No mam nadzieję, że następna to kolejka w moich typach będzie lepsza, ale pamiętajcie, że po lewej macie tę tabelkę, nic nie stoi na drugą tabelkę na pałę, nie stoi nic na przeszkodzie, aby zagrać dwie albo skupić się na tej na pałę, bo jak sobie prześledzimy przez ostatnich chyba 10 kolejek, naprawdę spoko to wychodzi, bo w tej Holandii dzieją się <laughs> mało logiczne rzeczy. Dobra, jeżeli chodzi o moje typy, to szybko je omówię. Emmen, Sparta Rotterdam, gram na Emmen, dwie wygrane ostatnio z Utrechtem na wyjeździe, u siebie pierwsze też zwycięstwo zrobili z Fele, więc Sparta też zawiodła, przegrała z Willem II, który <laughs> natomiast przegrał z Utrechtem, więc no kompletna masakra, powiem tak, więc lepiej pójdę Emmen u siebie po 3,20, chociaż nic mnie tu nie zaskoczy. Feyenoord Venlo plus 1. Venlo ostatnio stawiałem na Vitesse, przeciwko Vitesse dwa razy, dali ciała, chociaż nie grali wcale tak źle, jakby to mogło wyglądać. No myślę, że tutaj pokuszą się o jakiś chociaż remis, bo ten Feyenoord dalej nie przekonuje mnie i tak to już jest. Twente Willem, dla mnie ten Twente faworytem u siebie, chociaż no młoda drużyna może być, jak nic mnie już zresztą nie zaskoczy, po co tutaj takie dywagacje. Gramy na Twente minus 75, Heerenveen Den Haag over 3,5, 2,70, sensowny kurs Den Haag, ostatnia drużyna. Heerenveen też ma ten styl gry, jaki ma, więc liczę tutaj na overa. Waalwijk Utrecht. Utrecht, no tragiczna forma, Próbujmy ten Waalwijk plus 0,5, jest fajny kurs 2,40. Po lewej stronie zobaczcie, jakie macie kursy na 5,50 na Waalwijk. Ja bym też to nawet mógł wejść spokojnie w czystą jedynkę. Więc tutaj no, też jakiś kontrakt muszę zostawić, żeby te typy niektóre nie były takie same. Ajax Groningen over 3,5. No w końcu Ajax też musi się jakoś obudzić i nastrzelać. Groningen to też już nie jest taka drużyna, gdzie tylko wszystko zamyka. Trochę goli też pada w ich meczach, więc czemu by nie. Całkiem spoko kurs jak na Holandię, jak gra Ajax u siebie 2,30. Heracles Zwolle, dla mnie Heracles tutaj faworytem, 2,60 na handicap, podbijamy kurs na Azjanie, Sittard PSV, Sittard plus 1, PSV spadek formy, Sittard niezłe mecze potrafi mieć, liczę, że tutaj jakiś remis ugra z PSV, a kto wie, może nawet i wygra. Vitesse AZ Alkmaar, kursy są faworytem według booków jest Alkmaar, w sumie mecz dla mnie pół na pół. Vitesse zagrał u siebie, dlatego idę w wyższy po prostu kurs, bo na Vitesse jest aż 3,40. Oczywiście jak chcecie, to wszystko możecie grać z handicapem, będzie po prostu łatwiej, więcej tych typów może wejść niż na przykład u mnie, no bo zresztą ja nie patrzę na jakby skuteczność, tylko na profit, jaki zostanie wygenerowany w danej kolejce, w danym weekendzie i o to mi chodzi. Więc tak będzie wyglądała Liga Holenderska. Życzę oczywiście powodzenia, żeby tutaj było lepiej, przynajmniej po prawej stronie, po lewej. Niech będzie nawet powtórka, bo tutaj zobaczcie, trochę więcej zagrałem nawet na dogów. Następna sprawa, przechodzimy sobie do typowania rzutów rożnych. No i tutaj ciekawa, ciekawa sytuacja. A, zanim jeszcze zamówię rzuty rożne, spójrzmy na siatka system, który po prostu puściłem w środku tygodnia. No nie poszło to za ciekawie, bo tylko jeden na mecz wszedł, gdzie w zasadzie kursy były 50 na 50. Akurat trafiliśmy taką kolejkę, gdzie nie było z czego tutaj zrywać, ale gwarantuję Wam, że tutaj do tego systemu jeszcze wrócimy, bo jestem po rozmowie z jednym typerem, który właśnie specjalizuje się siatkę, ogląda tą siatkę i te mecze będą dobrane już sensowniej niż tylko jak ja bym miał usiąść i spisać niektóre rzeczy na pałę albo wziąć tylko kobiety, więc spokojna głowa, wrócimy do systemu na takich bardziej sensowniejszych warunkach, bardziej lepszej rozpisce. Nie ma co się z tym spieszyć. No a tutaj no, mieliśmy trochę po prostu, może nie to, że pecha, ale no, akurat faworyci nie zawiedli, ale wierzcie mi, to tak nie jest tak zawsze. Ja obstawiam, że jeżeli będziemy dobrze dobierać mecze, to co najmniej tutaj 3-4 powinny nas zaskakiwać. A to Ostende Charleroi też było blisko, no ale tam 3-2 jednak wyciągnęli, a później to tam zwycięstwa raczej bezproblemowe faworytów. Wrócimy do siatka system, nie przejmujcie się. Idziemy do kornerów z powrotem. W rzutach rożnych znów tak dobrze, ale i nie za dobrze, bo Australia rozwaliła system. Na samej Australii teraz widzicie, idę w jaką opcję tabelkową bardziej, żebyście widzieli, czy tutaj w Australii warto, czy tam w Holandii, czy w innych ligach. Więc na papierze tutaj na Excelu wyszło W Australii super. Dwa mecze 19-21, więc zamykają to najwyższe linie. Najwyższe linie nawet sobie można grać powyżej 18, więc sobie odpowiedzcie na pytanie, jakie to były kursy powyżej 20. Tak czy siak Australia nie zawodzi, super wynik 346 jednostek. Znowuż Holandia była tak <laughs> dziwną ligą w poprzedni weekend, że strasznie zaniżyła nam ten wynik, bo no, ja nie pamiętam takich kolejek, żeby tylko jeden mecz w zasadzie miał over 10,5. Tylko Utrecht Emmen, a i tak uważam, że w tym meczu to powinno być spokojnie około 20 rożnych, bo Utrecht mocno, mocno nacierał, a tych rożnych tylko 12 zrobili. No ale tak bywa. Groningen Sittard też się ładnie zapowiadało, na 10 się skończyło, reszta bez komentarza. Holandia zazwyczaj tak nie wygląda w rożnych, więc nie przejmujcie się, powinno być już tylko lepiej. Oby. Mecze dodatkowe też już zaczynam mieć swoje wnioski. Przede wszystkim za moment zobaczycie, że Ekstraklasę umieszczam już na formularzu jako całą, bo to, co wybrałem w ten weekend, no było średnio trafne. Lech, Warta, 16 rożnych, fajnie 3 linie zamykamy, to już jest mega zysk, ale znowuż inne Wisła Płock, Raków, Jagiellonia, czy Podbeskidzie jest tutaj? Chyba nie, Zagłębie Sosnowiec, to pierwsza liga akurat nie weszła, znowuż wchodziła Lechia chyba 17, Stal Mielec 21 rożnych, więc wiecie, jeden taki mecz jak nam umyka, to już nam umyka sporo właśnie tego zarobku i to czyni, że właśnie te tabele są takie średnio opłacalne. Ogólnie inne mecze to już po prostu szkoda mi strzępić ryja, bo Bayern Monachium, nie wiem, grał u siebie 8 rożnych. Wywalam te drużyny na stałe. Turcję sobie zostawimy, bo są bardzo wysokie kursy, powiedzmy, na ten Fate, Karagümrük, nie wiem, jak to się wymawia dokładnie. <clears throat> Oni 2,50, tutaj jest pozycja startowa i naprawdę mieli po pierwszej połowie chyba z 8 rożnych i potem spierdzielili koncertowo, bo tylko 11, ale zobaczcie, jakie kursy już początkowe są całkiem, całkiem fajne. Powyżej 11 Trabzonspor, Fenerbahce 12, Galata zawiodła u siebie, ale Turcję będziemy cisnąć, będziemy cisnąć Austrię, będziemy cisnąć Szwajcarię. Tam jest potencjał, uważam. Poza tym Liga Wyspy Owcze wchodzi, ale chciałem Wam dziś po prostu dać, już przejdziemy sobie może na szybko do kornerów i zestawienia. Chciałem Wam dać też Wyspy Owcze i spojrzeć kursy, ale żaden Bóg nie miał wystawionych. Patrzyłem tam wszędzie, gdzie dam, albo gdzie można, albo o czymś nie wiem i nie widziałem żadnych kursów na Wyspy Owcze. A w poprzednim roku grałem sobie rożne Wyspy Owcze, było spoko. Zresztą to jest taka mała, specyficzna liga Wyspy Duńskie, tam oddalone i tam jest wesoły po prostu futbol. Jeżeli kursy się pojawią na Wyspy Owcze, to przypominam Wam, wbijajcie na Telegram, bo tam na pewno na darmowych typach, a na premium już całkowicie te Wyspy Owcze sobie będziemy grać. Dobra, to jest może zestawienie na rzuty rożne. Dalej ciśniemy sobie Australię. Tutaj kursy są obniżone w stosunku do innych lig, bo wiadomo, Bóg nie jest głupi, reaguje, jeżeli tu jest więcej kornerów, to te kursy są wyższe. Jeżeli chcecie, grajcie sobie jeszcze trochę wyższe linie. Poza tym, no co ja mogę powiedzieć? Wiem, że niektórzy z Was nie grają takich po 4 linie, no bo to musiałby być gigantyczny budżet, tak? Ale jeżeli ktoś na przykład dobierze sobie sensownie jakieś te mniejsze rzuty rożne i na tym zarobi, no to też piona dla niego, fajnie, że tak się stało. I dlatego te tabelki, które są żmudne dla mnie do pracy, wykonuję dalej. No jeżeli uważacie, że jest spoko, żeby robić te tabelki, zostawcie lajka i suba, żebyście widzieli dalej. Holandia. Oby teraz było o wiele lepiej. Tutaj mamy naszą ekstraklasę, gdzie już nie pomijamy żadnego meczu, no bo te wysokie rożne zaczynają znowu wchodzić, tak jak było to rok temu mocno. No i mecze dodatkowe, już waliłem wszystkie Bayerny, Napoli, Romy, Reale Madryt, które po prostu no, nie nadają się do tych rożnych na dłuższą metę. Skupiamy się na samym topie, czyli Turcja, 3 drużyny, Austria, 2 drużyny i Szwajcaria, 2 drużyny. Szkoda, że nie ma tych wyspowczych, ale jak jeszcze niech wróci Norwegia, ogólnie Skandynawia wróci grać Wyspy Owcze, to jeszcze będziemy rozbudowywać. Dobra, ciśniemy te rożne, no bo tematu nigdy nie zostawiłem, mimo że ostatnio nie jest tak kolorowo jak w poprzednim roku, to ja myślę, że i tak tutaj będzie rozpierdziel, tak jak przy tej Australii. Więc no, polecam Wam grać tą Australię przede wszystkim, a dalej zobaczymy sobie, jak to pójdzie. Dobra, to tyle. Dzięki Wam wszystkim za to, że jesteście. Dajcie to łapkę w górę, komentarz, suba. No i widzimy się w następnych typach, chyba Ligi Mistrzów, jak się nie mylę. Zieloności, pozdrawiam, cześć, z tej strony Mike.